Dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Od kilku lat przyglądam się ludziom. Po prostu obserwuję. To znaczy, lubię chodzić na spacery i lubię rozglądać się, co się dzieje wokół mnie. Kiedy wchodzę nawet do jakiegoś sklepu czy do jakiejś galerii handlowej, no to poza wystawami sklepowymi również patrzę się na innych ludzi, jak oni wyglądają. Oczywiście patrzę się na nich, jak chodzę, czy to jest niedziela, czy to jest jakieś święto, czy gdzieś jadę na wakacje, czy gdzieś jadę w odwiedziny. Przyglądam się po prostu ludziom. Co zauważyłem, co zaobserwowałem? Ano zaobserwowałem, że świat dzisiaj wszędzie się spieszy. Ludzie bardzo się spieszą, są w tym wszystkim nerwowi. Kierowcy są bardzo nerwowi, bo zawsze są spóźnieni, zawsze ktoś im zajeżdża drogę. Ludzie, kiedy nawet idą do sklepu, to też bardzo się spieszą. Albo jest dwie osoby w kolejce, to już się niecierpliwą, już wołają Biedronce panią, żeby przyszła do kolejnej kasy, żeby otworzyła. Również kiedy są rodziny z dziećmi, kiedy te dzieci gdzieś tam na chwileczkę odejdą albo zwrócą na coś uwagę, to również rodzice są dość tacy, można by powiedzieć nawet agresywni i zaczyna się kłótnia właśnie w rodzinie. Kiedy tak spojrzymy na tych ludzi, na przykład w jakieś święta, na przykład jak obserwuję, jak ludzie idą do kościoła w niedzielę, to rzeczywiście ładnie są ubrani, idą spokojnie, w miarę spokojnie, idą do tego kościoła. Natomiast kiedy już wracają, to zaczyna się jakby na nowo nerwówka. Ostatnio byłem właśnie na rozpoczęciu roku szkolnego i również rodzice przyszli tak bardzo, można powiedzieć, ładnie ubrani. Oczywiście dzieci również bardzo ładne ubranie, wszyscy tacy uśmiechnięci, zadowoleni. Ale na następny dzień i kolejne dni, kiedy odprowadzam dzieci do szkoły, to już zauważam, że no każdy przychodzi normalnie, powiedzmy, ubrany, ale też ten uśmiech już zniknął z twarzy. Już znowu są ludzie zabiegani, coś ich gryzie, z czym sobie nie mogą poradzić i naprawdę, kiedy tak się usiądzie z zewnątrz, popatrzy na człowieka, to można zaobserwować, że są po prostu zatroskani i na niektórych twarzach, nawet na dość wielu twarzach, można zobaczyć, że ci ludzie po prostu mają już tego dość, ale nie bardzo wiedzą, jak sobie z tym wszystkim poradzić. W ostatnich latach, powiedzmy dziesięciu, piętnastu latach, również możemy zauważyć wysyp takich usług psychologicznych, różnego rodzaju poradni psychologicznych, specjalistów od psychologii, od psychiatrii. Pojawiło się tego naprawdę dużo i ludzie tam przychodzą, szukając po prostu pomocy. Niejednokrotnie są to prywatne gabinety, więc muszą zapłacić, no nie wiem ile, ale przypuszczam, że, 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 że sporo pieniędzy i zazwyczaj taka sesja to nie jest jedna sesja, tylko pewnie trwa kilka sesji.
Ponieważ ludzie są już tym wszystkim zmęczeni, nie wiedzą, jak sobie poradzić, więc szukają wszystkiego, aby oderwać się od tej gonitwy, od tej nerwowości, od tych wszystkich problemów. Oczywiście też można spotkać bardzo dużo youtuberów, czyli poradni na YouTube, różnego rodzaju filmików. I jak się tak przyjrzy, ile te filmiki, ile te kanały mają subskrybentów, jest naprawdę ich w dziesiątkach tysięcy, w setkach tysięcy, to znaczy się, że ludzie po prostu potrzebują i, i oglądają. Jest tam naprawdę wiele kliknięć. I przerażenie ogarnia człowieka, kiedy tak widzi to wszystko goniące, a z drugiej strony ludzie gonią, no bo wszyscy gonią, wszędzie są spóźnieni, wpadli, wyglądają, jakby wpadli właśnie w jakąś pułapkę i nie wiedzą, jak się z niej wyrwać i bardzo rozpaczliwie chcą się wyrwać z tej właśnie gonitwy. Trzeba się zastanawiać, jak to wygląda wśród chrześcijan. Czy również tak wygląda wśród chrześcijan? No niestety zauważam, że wśród chrześcijan również coś takiego jest zauważalne, że jest dużo gonitwy i ci ludzie nie bardzo wiedzą, jak to przerwać. Zauważyłem też, że również pojawiły się poradnie, chrześcijańskie poradnie psychologiczne, coś, coś w ten deseń. No cóż, znaczy oczywiście uważam, że coś takiego jak psychologia jest to dość ważne. Czy jest coś takiego jak psychologia chrześcijańska? No tutaj osobiście uważam, że nie ma czegoś takiego. Oczywiście są psychologowie, którzy są chrześcijanami, takimi prawdziwie wierzącymi, biblijnie wierzącymi jak najbardziej. Z takimi się spotkałem i oni udzielają przeróżnych porad, ponieważ schorzenia psychologiczne, psychiczne, no mają różnego rodzaju podłoże. Mogą być mechaniczne, mogą być rzeczywiście jakiś taki uraz, niekoniecznie mechaniczny. Ale co, po, co w ogóle z tą psychą? A skąd to się wzięło w ogóle? Jak spojrzymy do greki, to słowo właśnie psyche to inaczej między innymi dusza. I o co chodzi z tą duszą? No i właśnie tutaj zauważamy, że człowiek posiada duszę. Człowiek składa się w ogóle z ciała, z duszy i z ducha. Jeżeli chodzi o ciało, to już kiedyś na ten temat mówiłem. Wiadomo, to nasze, powiedzmy, opakowanie, to co widzimy na zewnątrz. Jeżeli chodzi o ducha, tak krótko mówiąc, jest to tchnienie takie życia od Boga. A co jest, co to jest dusza? No dusza to jest to ta reszta, to nasze właśnie życie, to nasze ja, które jest w nas. I ze względu, no chrześcijanie oczywiście to powinni wiedzieć, ale ludzie niewierzący również to wiedzą, ponieważ no skąd się wzięło tyle tych psychologów, jednak coś chcą leczyć, więc, więc przyjmuję, że jednak znają i wiedzą, że istnieje coś takiego jak dusza. Biblia mówi w pierwszym liście Piotra o tym, że właśnie Bogu zależy na zbawieniu naszych dusz i to nasze dusze będą zbawione, więc sama dusza jest bardzo ważna i nic dziwnego, że ludzie starają się, aby ich dusza była zaspokojona i też uspokojona. I nie dziwię się, że dbają o to albo dokładają wszelkich starań, aby ta dusza zaznała spokoju. No i nie, nie tak po śmierci, jak się to mówi nieraz, ale tutaj na ziemi. Szukają Właśnie spokoju dla swojej duszy tutaj na ziemi. No bo jak już człowiek umrze, to we wszystkich tych wyznaniach, powiedzmy, chrześcijańskich, parachrześcijańskich modli się, niektórzy się modlą za duszę i, i uważają, że dusza tam dostąpi, a może nieraz już dostąpiła spokoju. No ale co z tą duszą właśnie na ziemi? Przyszedł mi na myśl wtedy taki fragment z Biblii oczywiście, z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział jedenasty, wersety od dwudziestego piątego do trzydziestego. W tym czasie odezwał się Jezus i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Zaprawdę, Ojcze, bo tak się Tobie upodobało. Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mego i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec, i nikt nie zna Ojca, tylko Syn, i ten, komu Syn zechce objawić. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam ukojenie. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jesteście cichy, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest miłe, a brzemię moje lekkie. I w tym fragmencie Pan Jezus wskazuje, aby każdy, kto jest spracowany, obciążony, który jest właśnie taki zagoniony, który sobie nie może poradzić już sam z sobą i z tym wszystkim, co go otacza dookoła, aby przyszedł do Niego, ponieważ On jest tą oazą pokoju i, o, i u Niego znajdziemy ukojenie dla dusz waszych, czyli właśnie dla zaspokojenia tej duszy tutaj na ziemi, kiedy, kiedy do Niego przyjdziemy. Oczywiście łatwo powiedzieć i niektórzy może powiedzą, że nawet próbowali, ale to im nie pomogło. Chodzili do kościoła, ale i tak to nic nie pomogło. Ale tutaj nie jest napisane, że mamy chodzić do kościoła i wtedy znajdziemy Pana Jezusa. Oczywiście tak powinno być, ale niestety wiemy, że dzisiaj tak nie jest. No więc jak możemy przyjść do tego Pana Jezusa? W innym fragmencie znajdziemy, że Pan Jezus też został nazwany Słowem, tym właśnie Słowem Bożym. I zwróćmy uwagę na początek tego fragmentu. W tym czasie odezwał się Jezus i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Zaprawdę, Ojcze, bo tak się Tobie upodobało. Pan Jezus jest objawiony w Słowie Bożym, w Piśmie Świętym inaczej mówiąc. I jeżeli sięgniemy do Słowa Bożego, jeżeli zaczniemy czytać Pismo Święte, to zaczniemy poznawać Boga, to zaczniemy się do Niego przybliżać, to zaczniemy do Niego przychodzić. Wiem, że wielu też powie, no próbowałem czytać Pismo Święte, ale ono jest tak trudne, ja go ja nie rozumiem, albo ja jestem zbyt głupi na to, to muszą być ludzie wykształceni teologicznie, to może ksiądz coś takiego czytać i, i zrozumieć, ale nie ja. No ale słuchajcie, tu sam Pan Jezus modli się do Ojca i dziękuje Mu, że zakrył to wszystko przed mądrymi, te wszystkie słowa, te wszystkie rzeczy, a objawił je prostaczkom.
To nie jest tak, że Słowo Boże jest niezrozumiałe. To nie jest tak, że trzeba mieć tutaj jakieś fakultety. Oczywiście dobrze jest być wyedukowanym w kwestiach teologicznych, ale to nie teologia powoduje zrozumienie, daje zrozumienie Pisma Świętego, ale Duch Święty. I każdy, kto przychodzi do Boga i chce ze szczerym sercem Go szukać i przybliżać się, no to Bóg go przecież nie odtrąca, a wręcz przeciwnie, mówi, że go przyjmie. Więc to nie jest tak, że my musimy mieć nie wiadomo jak, jakie wykształcenie, bo Bóg właśnie przygotował to słowo dla prostych, zwykłych ludzi. Kiedy anioł objawia się pasterzom, którzy paśli owce i mówi im o narodzinach Pana Jezusa, no to właśnie pierw przychodzi do zwykłych, prostych ludzi i mówi ich o tak ważnych rzeczach. Do prostych, nie do wykształconych. Ale chciałem jeszcze przeczytać inny fragment z pierwszego listu świętego Pawła do Koryntian, rozdział pierwszy i wersety od dwudziestego szóstego do dwudziestego dziewiątego. Przypatrzcie się zatem sobie, bracia, kim jesteście według powołania waszego, że niewielu jest między wami mądrych według ciała, niewielu możnych, niewielu wysokiego rodu. Ale to, co u świata głupiego, wybrał Bóg, aby zawstydzić mądrych. I to, co u świata słabego, wybrał Bóg, aby zawstydzić to, co mocne. I to, co jest niskiego rodu u świata, i to, co wzgardzone, wybrał Bóg. W ogóle to, co jest niczym, aby to, co jest czymś, unicestwić, aby żaden człowiek nie chełpił się przed obliczem Bożym. Bóg dał nam swoje słowo. W tym słowie mamy objawionego Jezusa Chrystusa. W pewnym momencie nawet Biblia mówi, że na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Więc jeżeli Jezus, Pan Jezus woła, aby przyjść do Niego, to w pierwszej chwili powinniśmy chwycić za Pismo Święte i zacząć je czytać. Jeżeli myślimy, że nasze, widzimy, że nasza dusza jest naprawdę rozkołatana, rozchwiana i nic nam w życiu nie wychodzi, to Pan Jezus mówi: przyjdź do mnie, czyli chwyć za słowo i zacznij czytać, a zobaczysz, że znajdziesz ukojenie, bo On jest cichy i pokornego serca. Nie potrzeba od razu lecieć do psychologa. Oczywiście ja nie mówię, że, że psychologowie, psycholodzy są źli, żebyście to mnie źle nie, nie zrozumieli. Niejednokrotnie jest potrzebna porada psychologa. Ale większość z nas jest po prostu zagoniona, nie potrafi się z tego zagonienia, z tego trybów wyrwać. Dlatego jeżeli weźmiemy Słowo Boże, zaczniemy czytać i szukać Jezusa Chrystusa, który tak naprawdę się nie zgubił, to zobaczymy, że to my pogubiliśmy się, a On pomoże nam w tym wszystkim się odnaleźć. Tu jest napisane, że to są rzeczy dla nas, dla ludzi prostych, niewykształconych, aby mieć ukojenie. Takie proste naprawdę, a takie Z drugiej strony trudne do zrealizowania, a może trudne do uwierzenia. Naprawdę, Ewangelia jest prosta. Fakt faktem, nie zawsze jest łatwa, ale jest prosta. Pan Jezus po to umarł za nasze grzechy, abyśmy zostali uwolnieni właśnie od tych grzechów. On przez zmartwychwstanie pokazał, że pokonał śmierć, pokonał grzech, wszystkie zmartwienia i problemy. Wystarczy do Niego przyjść. Naprawdę dziękuję Bogu, że tego dnia, kiedy dał mi zrozumienie właśnie, że ja sam to mogę sobie szukać, gonić i mieć tysiąc osiemset rozwiązań, nic mi nie daje, a tylko On mi daje. I kiedy rzeczywiście w to uwierzyłem, kiedy zacząłem czytać, pewnego dnia obudziłem się i stwierdziłem, jaki ja jestem spokojny. Dawno nie miałem takiego uczucia i od wielu lat budzę się dokładnie z tym samym uczuciem spokoju, radości i wiem, że to jest od mojego Boga i że to, co tutaj przeczytałem, jest prawdą. Dlatego, drogi słuchaczu, jeżeli jesteś zagoniony, jeżeli nie wiesz z czego, jak się wyrwać z tego wszystkiego, jeżeli coś cię trapi, sięgnij do Słowa Bożego, zacznij czytać. Możliwe, że pojawią się jakieś fragmenty, których nie rozumiesz. Czytaj dalej i zastanawiaj się nad tymi, które właśnie rozumiesz. A zobaczysz, że Pan Jezus jest cichy, pokornego serca i nie zostawi. I nie będziesz zawstydzony, kiedy będziesz do Niego wołał i się zbliżał. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i życzę dobrej nocy.
Dziękuję za wysłuchanie podcastu z serii Łopatologicznie o Biblii. Jeżeli temat podobał Ci się, drogi słuchaczu, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli do tej pory nie zasubskrybowałeś kanału Na Wąskiej Drodze, to zapraszam Cię serdecznie oraz zachęcam do udostępniania i komentowania.